Wada pojazdu w postaci nadmiernego zużycia oleju czy zwiększonego pobierania oleju może stanowić wadę istotną lub też wadę nieistotną. W przypadku wady istotnej kupujący jest uprawniony do złożenia oświadczenia o odstąpieniu od umowy albo też oświadczenia o obniżeniu ceny, czyli generalnie może żądać nawet zwrotu pojazdu i odzyskania pieniędzy, które uiścił tytułem ceny. W przypadku uznania wady nieistotnej kupujący jest uprawniony tylko do złożenia oświadczenia o obniżeniu ceny. W skrócie obniżenie ceny polega na porównaniu wartości pojazdu z wadami i bez wad i właśnie tej różnicy kupujący może się domagać. Może więc dojść do takiej sytuacji, że sąd stwierdzi, że występuje wada w pojeździe jako nadmierne zużycie oleju, a kupujący odstąpił od umowy i stwierdził sąd, że wada właśnie jest nieistotna. Kupujący mógł jedynie żądać obniżenia ceny. Przegrywa więc całe postępowanie sądowe. Dlatego kupujący powinien przeanalizować, czy składa oświadczenie o odstąpieniu od umowy, czy o obniżeniu ceny. Na samym końcu filmu przedstawię, w jaki sposób może bronić się sprzedawca w przypadku zgłoszenia właśnie takich roszczeń przez kupującego. Dla przykładu mamy tutaj wyrok Sądu Rejonowego w Olsztynie z 2018 roku. W tej sprawie kupujący dochodził roszczeń z tytułu rękojmi po zakupie samochodu, w którym ujawniono nadmierne zużycie oleju silnikowego, a pojazd wymagał dolania ponad 1 litra na każde przejechane 1000 km. Z opinii biegłego wynikało, że spalanie oleju znacznie przekraczało dopuszczalne normy producenta i wada ta istniała już w chwili sprzedaży pojazdu. Sąd uznał, że taka usterka ma charakter istotny, ponieważ wpływa na wartość pojazdu i uniemożliwia jego prawidłowe użytkowanie bez ciągłego dolewania oleju. Jako kolejny przykład można wskazać wyrok Sądu Okręgowego w Płocku, również z 2018 roku. Sąd rozpatrywał sprawę kupna używanego pojazdu, w którym ujawniono nadmierne zużycie oleju. Sąd potwierdził, że zużycie oleju samo w sobie nie stanowi wady, wskazując jednocześnie, że dolewanie oleju między wymianami to typowa czynność eksploatacyjna. Mimo iż silnik był już zużyty i wymagał czystego uzupełnienia oleju, auto nadal nadawało się tak naprawdę do użytku zgodnie z jego przeznaczeniem. W tym wyroku sąd uznał, że jest to wada nieistotna, a nawet doszedł do przekonania, że wynika z eksploatacji pojazdu. Ale kupujący złożył apelację i sąd odwoławczy jednak uznał, że jest to wada istotna. Kolejnym przykładem jest wyrok Sądu Rejonowego dla Łodzi Widzewa z 2020 roku. Kupujący wystąpił przeciwko sprzedawcy samochodu z tytułu rękojmi, wskazując m.in. na nadmierne zużycie oleju silnikowego. Z opinii biegłego wynikało, że silnik zużywał około 680 ml oleju na każde 1000 km, podczas gdy dopuszczalna norma producenta wynosiła 500 ml, co oznaczało przekroczenie o około 36%. Sąd uznał, że takie zużycie ma charakter wady istotnej, ponieważ wpływa na wartość pojazdu i uniemożliwia normalne użytkowanie bez ciągłego uzupełnienia oleju. Podkreślono, że wada ta istniała już w chwili sprzedaży, a sprzedawca nie poinformował o niej kupującego, dlatego sąd uznał roszczenie i przyznał kupującemu prawo do odstąpienia od umowy sprzedaży. Jak możemy zauważyć, generalnie sądy traktują nadmierne zużycie oleju jako wadę istotną, uzupełniającą odstąpienie od umowy. Sprzedawca powinien więc wykazać, że producent przewiduje zwiększone zużycie oleju, zaś zgłaszane przez kupującego zwiększone zużycie oleju jest w normie przewidzianej przez kupującego. Jako przykład mogę wskazać, że kupujący zgłaszał sprzedawcy, że musi dolewać aż 700 ml oleju na każde 1000 km. Sprzedawca sprawdził więc, co na ten temat mówi producent i okazało się, że spalanie tak naprawdę 800 ml na każde 1000 km jest normalne w tego typu pojazdach. Czyli dla wszystkich silników normalne jest zużywanie oleju silnikowego podczas zwykłej eksploatacji, ale ta wartość może się różnić od konkretnego modelu. Czyli można powiedzieć, że zużycie oleju ponad normę producenta i ma na to też wpływ samo użytkowanie pojazdu, czyli z reguły może być to wada istotna, która umożliwia odstąpienie od umowy oraz złożenie oświadczenia o obniżeniu ceny. Jeżeli zużycie oleju jest w granicach normy lub brak jest po prostu dowodu tego przekroczenia tej normy, zazwyczaj jest to wada nieistotna albo w ogóle brak normy, ponieważ wynika z czynności eksploatacyjnych. Dolewanie oleju samo w sobie nie jest niczym niezwykłym, ale jeśli trzeba to robić co kilkaset kilometrów, a silnik spala duże ilości na 1000 kilometrów lub więcej, to już sygnał, że może stanowić to i chodzić o wadę istotną. Jeśli podobał Wam się filmik, zachęcam do zasubskrybowania, a już wkrótce pojawi się więcej odcinków dotyczących rękojmi przy sprzedaży pojazdów.